A więc kolejny wątek, so what, co z tego? W drugim odcinku widzimy bardzo dużo takich scen z świętowania soboty. I między innymi jedna scena jest tam, gdzie Jezus przychodzi do Marii Magdaleny i siadają i jakby celebrują ten czas. I wynika pytanie, patrząc na Jezusa, który celebruje tą sobotę, czy dzisiaj chrześcijaństwo może celebrować inny dzień, niedzielę, więc sobota czy niedziela, Mariusz? Co o tym myślisz?
No słuchaj, tak jak już powiedzieliśmy we wcześniejszym odcinku, no dla mnie sprawa jest dość jasna. Ja spraw nie komplikuję. Ja uważam, że jeśli Pan Bóg coś stworzył od samego początku, to bez sensu jest po prostu to zmieniać i tyle. I co prawda są pewne rzeczy, czasami nie bierzemy wszystkiego z Biblii dosłownie, powiedzmy 1 do 1, bo faktycznie są pewne rzeczy, które wymagają interpretacji, ale są pewne rzeczy, które nie wymagają interpretacji. No i mnie generalnie nie przekonuje to, że dzisiaj chrześcijaństwo czy wybiera inny dzień, czy wybiera niedzielę. Dla mnie po prostu to jest słaba kwestia, powiem, w tym sensie, że ja tutaj nie mam jakichś wątpliwości i pozostaję bardziej przy swoim, niezależnie czy komuś się to podoba, czy nie.
Czyli pozostajesz na?
Święcę sobotę, nie jest to dla mnie żaden problem.
Mhm. Okej. To jest bardzo ciekawa kwestia, dlatego że generalnie rzecz biorąc, kiedy czytamy dzieje apostolskie, to widzimy, że i apostoł Paweł, i uczniowie nauczają o świętowaniu soboty. Sami gromadzili się na wspólnych zebraniach, nabożeństwach tak zwanych i celebrowali ten czas. Więc problem tylko jest wtedy, kiedy za bardzo chrześcijaństwo chce się zdystansować z synagogą, czyli z żydowstwem.
I tu właśnie na tym polega problem. Ja rozumiem być może, dlatego że sobota przy Żydów była troszeczkę przedstawiana w niewłaściwy sposób. Jako jedynie czas taki zakazów i polegania na tym, że w sobotę można coś robić lub nie można robić, tak? I to wszystko jakby spłycało się do takiej czynności. I wiele, wiele chrześcijan później w II wieku mówiło wprost, że nie możemy utożsamiać się z taką sobotą żydowską, a chrześcijaństwo ma spotykać się w niedzielę, tak, czytać kazania apostołów lub inne miejsca Pisma Świętego i mianowicie na przykład Justyn Męczennik czy Ireneusz z Lyonu już podkreślają wartość niedzieli, tak, i wskazują, że skoro Jezus zmartwychwstał w niedzielę, no to jakby powinniśmy spotykać się w niedzielę na modlitwę i słuchanie kazania, żeby nasze serca były jakby ustawione na słuchanie Słowa Bożego. A później w IV wieku Konstantyn Wielki i papież Sylwestr I, jeśli dobrze pamiętam, i na synodzie laodycejskim jakby oficjalnie uznano, żeby zmienić sobotę na niedzielę i ustanowić niedzielę jako dzień wolny od pracy, od różnych takich czynności. I to przyjął Kościół. I widzimy po prostu, że Kościół poszedł troszeczkę w inną stronę, tak, w inną tradycję, która no nie do końca jest jakby klarowna i wynika z Pisma Świętego.
Od razu widać, że jesteś historykiem. <laughs> Mam nadzieję, że widzowie zapamiętają to wszystko, co powiedziałeś. No właśnie to jest przykład tego, powiedziałeś, jak można łatwo przedobrzyć pewne rzeczy, nie? Dlatego, że powstały pewne konflikty, pewne zatargi, czy w ogóle był problem, jeśli chodzi o to też, w jaki sposób Rzymianie rozpoznawali pierwszych chrześcijan i Żydów, a może bardziej nie rozpoznawali, więc z powodu różnych takich rzeczy można łatwo przedobrzyć. Bo wychodzi na to, że zmiana, która powstała, o której wspomniałeś, nie była zrobiona po to, żeby nie była negatywną zmianą, przynajmniej tak im się wydawało, że nie jest negatywną, że jest czymś pozytywnym, a generalnie mamy namieszane w całej historii.
Tak.
No i wiesz, dla mnie ogólnie byłoby to okej, nie?
Tak.
To wszystko byłoby okej, ale generalnie teraz jak sięgam znowu do Biblii, no bo znam trochę Biblię i znam trochę proroctwa i teraz otworzę sobie chociażby Księgę Daniela, 7 rozdział i w tym 7 rozdziale mam wyraźnie pokazane, przepowiedziane, że przyjdzie taki moment, kiedy po prostu Kościół średniowieczny zmieni czasy i prawa i teraz patrzę w historię i w historii mogę sobie wygooglować, w Google wpisać i zobaczyć, że Kościół W połączeniu tak samo z Rzymem, dlatego też często Kościół nazywa się Kościołem rzymskokatolickim, że ten Kościół zmienił no i prawa, i czasy, dlatego mamy różnice i w dekalogu, i w literaturze, w katechizmie, i w Biblii i tak dalej. No to w takim razie trzeba coś wybrać. No ja wybieram po prostu to, co ci powiedziałem i tyle.
Ja ciekawostkę ci powiem, wczoraj tak pisałem ze sztuczną inteligencją i zapytałem ją, czy faktycznie od początku świętowali niedzielę i napisała mi, zgodziła się ze mną, że faktycznie na początku świętowano sobotę, ale później chrześcijaństwo uznało, że trzeba zmienić sobotę na niedzielę
No to bardzo ciekawe.
od drugiego wieku.
A zapytałeś dlaczego?
<laughs> Tak.
Dlaczego
Dlaczego to były główne powody tam jako Dzień Zmartwychwstania, tak.
to, co powiedziałeś?
I drugi powód to, że poganie jakby święcili niedzielę i było prościej schrystianizować ludność pogańską.
Rozumiem. A co jest bardzo też ciekawe, bo wspomniałeś o niedzieli. W Ewangeliach mamy też pokazaną historię, nie? Jak Maria, to chyba była Maria, chce przyjść do grobu Jezusa, ale nie robi tego bez sobota, bez szabat. To jest bardzo ciekawe, więc nawet dla nich sobota była problemem, żeby właśnie przyjść gdzieś tam pomóc człowiekowi, czyli też do końca no, ta sobota nie była rozumiana tak, jak wcześniej powiedzieliśmy sobie w odcinku.
Mhm.
No ale nie przychodzi bez sobota i przychodzi dopiero po sobocie, dlatego że no biblijnie i tak samo Żydzi to rozumieli, bo po zachodzie zaczyna się kolejny dzień. I Biblia sprawozdaje, że pierwszego dnia tygodnia po szabacie, czyli w niedzielę, przychodzi i właśnie chciała namaścić ciało Jezusa, no ale wiadomo, że już go tam nie zobaczyła.
Tak.
Więc to jest bardzo ciekawe, bo ta historia wyraźnie pokazuje, że tak naprawdę pierwszym dniem tygodnia jest niedziela.
Mhm. No i też
Zresztą to nie jest żadna tajemnica, no bo dzisiaj właściwie jak się udamy na mszę, czy gdziekolwiek, czy porozmawiamy sobie z jakąś osobą duchowną, no to ona i tak powie, że pierwszy dzień to jest niedziela, ale mówię to jako ciekawostkę, dlatego że pamiętam, jak jakiś czas temu miałem też tam wykłady odnośnie demonów, takich spraw.
tak.
No i jeden młody człowiek przyszedł, wysłuchał wykładu, no i ja tam też gdzieś wrzuciłem, że słuchajcie, dzisiaj mamy pewne rzeczy, które wymagają zweryfikowania osobistego, mianowicie kwestia zmiany przykazań i tak dalej. No i on usłyszał, że siódmy dzień to jest sobota, a nie niedziela. Czyli dla niego po prostu to było odkrycie, nie? Że sobota jest siódmym dzień, a nie niedziela. I on taki zaszokowany i mówi, a co pan mi tutaj opowiada? Ja mówię, no słuchaj, prosta sprawa, masz internet? No mam, no to weź wygoogluj sobie. No i wygooglował sobie, no i patrzy, kurczę, że naprawdę faktycznie no coś tam zostało pozmieniane, pozagmatwane i powiedział, ja się jeszcze z panem spotkam. I poszedł w długą, nie?
A więc co z tego? Dla mnie to jest bardzo klarowne. Sobota jest dniem odpoczynku, Bożym dniem, który obowiązywał od początku i obowiązuje w XXI wieku. I nie godzę się na żadne zmiany.
Zawsze jest starcie autorytetów i pytanie to, co ty wybierasz, no czasami trzeba po prostu nie iść za tłumem i tyle.